O, ej!
O, fajnie.
Wziąłem. Dobra. A, to się wszyscy pozapraszaliśmy. Dobra, to co? To kto do kogo dołącza?
Może ja mogę do ciebie dołączyć, nie?
Jestem.
Dobra.
O dobra, zapraszasz mnie.
No.
Ej, bo mi ogólnie przyszło powiadomienie na PlayStation, tak mam inaczej ten. Jakby dołączyć.
No to możesz przez PlayStation dołączyć też.
Znaczy nie przyszło mi powiadomienie.
Dobra, to do ten, Ateny dołączamy.
O, teraz mi przyszło od Ateny.
O, dobra. Mi też.
No, ktoś dołączył, nie wiadomo kto, ale nieważne.
No to ja dołączyłem.
Ja dołączę.
No też, o. Dobra, to gramy.
No to graj, ale
Max, mam wziąć Jolobusa?
<laughs> Jolobus.
gramy w towarzystwo czy turnieje rankingowo? W co gramy?
Towarzysko.
Trening.
Może tryby dodatkowe. Może tryby dodatkowe te rumble.
Rumble XD.
Ko.
He.
Wymagany poziom 10, tymczasem ja, który ma poziom trzeci, brawo ja.
No to towarzyski.
Brawo ja.
No to towarzyskie.
Muszę podnieść za level.
No to fajnie. No Rocket League.
Okej.
Uga buga, uga buga.
Dobra, zaczyna się. Ale będę miał ping wysoki znowu pewnie.
No i będzie teraz. Tak. I znowu będziesz miał trzech panów.
To zakończ live, bo i tak praktycznie nikogo na nim nie ma. To Max, zakończ go.
Zobaczymy, czy będę miał wysoki. A, mam wysoki, dobra. Dobra, to koniec.
To zakończ.
Dobra, to narka.